Witam wszystkich poszukiwaczy, poszukiwaczki. Dzisiaj środek tygodnia, taki spontaniczny wypad na godzinkę, dwie w teren. Co wam chciałem powiedzieć? W zasadzie to pochwalić się może trochę. Wczoraj, przedwczoraj zamówiłem z AliExpress nowy wykrywacz Chińczyka, prawdziwego Chińczyka za 500 zł. Jian Xun chyba się nazywa. Z tego co pamiętam, widziałem na YouTubie filmiki, są obiecujące. 500 zł dużo, mało. Zobaczymy, jak będzie się sprawował. Wczoraj zamówiłem, jest miesiąc czasu, kiedy ma dotrzeć do mnie. Jeżeli dotrze, to oczywiście nagram wyjście w pole z tym wykrywaczem. Zobaczymy, czy coś po simplexie jeszcze znajdzie. No dobra, żeby nie przedłużać, to jest takie miejsce, w którym już tu raz chodziłem. Dzisiaj będę próbował coś jeszcze raz znaleźć. Jest wcześnie rano, 7:00. Słoneczko się przebija przez mgłę. Zobaczymy. Coś wyjdzie, to oczywiście wam nagram. Do pierwszego dołeczka. Na razie. No to idziemy z simplexem. Program pole, czułość maksymalna. Chociaż powinienem tutaj ściągnąć czułość o jedną kreskę, bo jest totalny śmietnik. Posłuchajcie. Gdzie nie machnę, popiskuję. Ale jest tutaj jeden obiecujący sygnał. Zaraz go kopnę i wam pokażę, co tam wyszło. Dzisiaj wziąłem pinpointera. Pinpointer w takim śmietniku się przydaje. Działa? Działa. Dobra, szukamy. Coś tutaj jest. Śmieciuch. Gdzie uciekasz? No i jest monetka. Jest moniak. Cóż my tu mamy? Miedziucha. A jest patynka.
Cóż to jest? Orzeł dwugłowy. Czyli jakaś Rosja. Jakaś Rosja. A tutaj. Jeden grosz. Jeden grosz polski. No, nawet ładny stan. Pięknie. Nawet chyba da się tutaj rok odczytać. Cholewcia. Jeden grosz polski 1820 albo 22. No fajny strzał jak na początek. 22 chyba. 1822. Dobra. Ładnie się zaczyna. Jednak to rano wstaje, temu ziemia oddaje. Jeden grosik polski. No bardzo ciężko się tu kopie, bo mamy pełno śmieci. To było kiedyś pole, to była działka kiedyś użytkowana od wielu, wielu lat. Śmieć na śmieci, pełno kapsli, jakichś drutów. Ale tu mam dwa sygnały. Tu jest jeden. I tu był gdzieś drugi. No, gdzieś mi uciekł. Dobra, zajmiemy się tym sygnałem. Kopnę i będziemy szukać. Gdzieś głębiej. Coś tam jest. Znika mi ten sygnał, ale nie popuszczę. Dobra, jest tutaj. I patrzymy. Jest coś okrągłego. Guzior. Jest guzior. Nawet ładny. Jest ucho. Jest łóżko wygięte. No, trochę łamane. Na spodzie jakieś napisy. Ciekawe, co to jest. Jakaś kotwica i nie wiem, siekiera. Jakiś topór. Kotwica i topór. Fajny guzik. Widać, że był pozłacany. Resztki złocenia jeszcze na nim zostały chyba. No cieszy. Drugi fancik. Ciągle jestem na tym samym ugorku.
Po kilku minutach wykopywania śmieci. No jeden wielki śmietnik, jak widać. Ale tu jakiś sygnał bije na 18. Bardzo nisko. Niziutko. No ale kopiemy to. O, widzicie? Takie właśnie ciekawostki wychodzą. Więcej tej folii. O! I proszę. Jaka niespodzianeczka. 20 groszy. W bardzo ładnym stanie. Międzywojnie 1923. Folia i w tej samej grudzie monetka. Dość suchy tutaj jest ten piasek, dlatego chyba takie ładne fanciory wychodzą. To jest taka lekka górka tutaj. Dlatego jest taki fajny stan tych znajdków. No dobra. 20 groszy. Tu taki sygnał jest, już kopnąłem, ale chyba jest głębiej. Skacze po całej skali. Ale spróbujemy to wyciągnąć. Jest moniak. Jest monetka. Gdzie nie uciekaj. Cóż to jest? No, coś fajnego. Jakaś głowa. Widać tu rok. Właściwie dwa roczniki chyba. Nie polskie. Coś tu pisze. One cent. Ha, 1 cent. Skąd tutaj się 1 cent wziął?
To <laughs> patrzcie, głowa jest tak, a rewers jest odwrotny. Trzeba obrócić do góry nogami, że tak powiem. 1 cent. Ale niestety na tę chwilę nie odczytam tu roku. 1900. Dobra, później zrobię zdjęcie i wam pokażę. Może wam przybliżę miejscówkę, gdzie dzisiaj kopę. Są to okolice takiego starego domu opuszczonego. To jeszcze parę lat temu ktoś mieszkał, umarł. Dom pozostał puszczony w samopas. Tak to wygląda. Z tego co wiem, to był wybudowany jeszcze przed II wojną światową, więc zamknięte przez obecnego właściciela. No kiedyś tu mieszkano, kilkadziesiąt lat temu na pewno. Toczyło się życie, wychodek. Co się działo wcześniej? Czy ktoś tu mieszkał? Tego to już nie wiem. Dobra, wracam na tą miejscóweczkę. Mam nadzieję, że jeszcze coś wyjdzie. Jestem już tu z godzinkę. Jak na razie nie żałuję. No to chyba kawałek szpadla, czy też szufli, który był tutaj używany do obrabiania tych terenów przez tych mieszkańców, którzy tutaj sobie mieszkali. No i patrzcie, kolejny sygnał. Jeszcze nie zdążyłem wykopać. I coś tu widziałem. Cholercia. Znikło. <laughs> A widziałem coś okrągłego. Dobra. Włączamy komputera. O! Jest. Jest. Jest tutaj. Momencik. Jest duża blacha okrągła. Pójdę na słońce, żeby było lepiej widać. Cóż my tu mamy? Miedziucha. Carski orzeł. I 3 grosze. 3 grosze. 1840 rok. No, piękna monetka. Rzadko się trafia. No, ugorek jest piękny. Cudnie, cudnie. Ładna, ładna. Miedziuszka.
Teraz wykopałem, patrzcie, jaką dziurę. Ponad 25 cm. Coś głęboko było. Tutaj nie, tu ostatnio wysypałem. Działa ten pinpointer? Jest cosik. Złom? Czy nie złom? O, proszę bardzo. Naparstek. Naparstek. Nieduży, ale w dość ładnym stanie. No i teraz pójście, tam był, mam nadzieję, że widać, bo mam kamerkę na głowie. Tam był ten naparstek, 2 metry, no może 2,5. Zdejmę kamerkę, żeby wam pokazać. W tym momencie przy samym tym budynku starym widać ewidentnie, że to było no uprawiane od wielu, wielu lat. Sorry za <laughs> niedogodności w oglądaniu, no ale takie są wykopki. Tu gdzieś jakiś sygnał jeszcze jest głębiej. Dobra, wyszło tutaj. I do dzieła. Jest. Nawet nie musiałem długo szukać. Jest guzior, jest guzioczek. Jest guzioczek. Stary. Jak tam ucho? Jest ucho wygięte, ale jest. No ładny, przecudny. Orzeł dwugłowy. Chyba carski. Chyba tak. Chyba widać resztki złocenia na nim. Oczywiście zdjęcia później to zweryfikują. Na zdjęciach lepiej widać niż z kamerki. Ale piękna, piękna blacha. Patrzcie. Cudo. Teraz jestem w takim malowniczym miejscu. Takie góreczki nawiezione ziemi. Tam jest ten dom, przy którym kopałem. Chodziłem tam kilkanaście minut, już nic ciekawego nie wyszło, same śmieci. Teraz jestem na kolejnym ugorku. No i tutaj gdzieś miałem sygnał. Jest ładny sygnałek, dość wysoko bije. Stabilnie na 95. Kopiemy. Dobra.
A i wypadło. Jest, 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 jest. Kawał monetki. Kolejna miedziucha. No dzisiaj miedziuchy. Nie ma żadnego sreberka. Cóż my to mamy? 5 kopiejek. No stan taki nieciekawy, ale jest ok. Dość czytelna nawet. 1874 goda. 1874 rok. 5 kopiejek. Po rosyjsku też piszę. Fajna monetka, duża, dlatego taki ładny sygnał dawała. No i tu mam kolejny sygnałek. Już w drodze do domu. Czy to ostatni? Zobaczymy. Drut nie. O! Co to? PRL. No jest sreberko. Jest sreberko. I to ładny stan. Ziemia piaskowa, dlatego taki ładny stan. Patrzcie. Cóż my tu mamy? 10 kopiejek. 10 kopiejek. 1884 bodajże. No, a jednak sreberko dzisiaj wpadło. No, sreberko ma ile? Ze 150 lat. Ale cieszy. Dobrze, no to już chyba by było na tyle. Spadam do domu. Oczywiście na koniec podsumowanie Wam pokażę. Wypadzik. Myślę, że udany. Czas, kochani, na podsumowanie. Ktoś tam w oddali jeździ piłą spalinową. Trochę będzie to przeszkadzało. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Oto dzisiejsze fanty. Oczywiście śmieci Wam nie pokazuję. Szkoda na to czasu. Dwa piękne guziory. Naparstek. Bardzo ładny. 1 cent. Taka ciekawostka, bo nie wiem skąd, nie mam pojęcia skąd on tutaj się wziął. Na tych polach grosz polski, 20 groszy międzywojnie. Fajne sreberko, 10 kopiejek, 3 grosze polskie, No i 5 kopiejek. Spontaniczny wypad z rana. Dla mnie udany. Warto było wyjść. Dobra. Łapka do góry, subskrybujcie. Spotykamy się na kolejnych wykopkach.